Edmund, the Archbishop of Canterbury has met with the most tragic accident.
Edmundzie, arcybiskupa Canterbury spotkał tragiczny wypadek.
There seems to be some confusion, but I think I've fathomed out how it came about.
Są pewne niejasności, ale chyba wiem, jak to się stało. Ja chyba też wiem.
Yes, I think I've got a pretty shrewd idea myself.
You see, Archbishop Godfrey was coming out of the Duke of Winchester's room.
Arcybiskup Godfrey wychodził właśnie z komnaty księcia Winchesteru, który na łożu śmierci zostawił wszystko kościołowi.
Who had just died, leaving all his land to the church.
Well, as a matter of fact, yes.
A skąd wiesz?
And so the king was really after his blood.
To król był żądny krwi.
Well, I dare say, but the point of the matter is that at that moment, round the corner came Sir Travis Mortimer.
Można by tak to ująć, ale chodzi o to, że dokładnie w tym samym momencie Sir Travis Mortimer, ten wynajęty przez króla morderca.
The king's hired killer.
Nie, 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 Mortimer to ten wysoki rycerz bez uszu.
Mortimer, that tall, rather striking fellow with no ears.
Yes, that's him.
Właśnie mówię, że on.
Round the corner, saw the Archbishop and rushed towards him with his head bowed in order to receive his blessing and, uh, and unfortunately killed him stone dead.
Wyszedł zza rogu i szybko ruszył w stronę arcybiskupa z pochyloną głową, żeby dostać błogosławieństwo. I niestety zabił biskupa na miejscu.
How?
A jak?
Mortimer was wearing a Turkish helmet.
Mortimer miał na głowie turecki hełm.
Oh, I see, yes, one of those with the two-piece spike coming out of the top.
Taki z metrowym kolcem na czubku.
Yes, one of those things they normally use for butting their enemies in the stomach and killing them stone dead.
Tak, takim samym, jaki w walce wbijają przeciwnikowi w brzuch, żeby go zabić na śmierć.
Yes, so presumably he'd forgotten he was wearing it.
Na śmierć, powiadasz, a on akurat zapomniał, że ma ten hełm na głowie.
But, you know, that's exactly what the poor fellow had done.
Właśnie tak było.
A tragic accident, tragic.
Tragiczny wypadek, tragiczny.
Ah, yes, almost as tragic as Archbishop Bertram being struck by a falling gargoyle while swimming.
Prawie tak samo tragiczny jak wypadek arcybiskupa Bertrama, na którego spadł wielki rzygacz, kiedy kąpał się w morzu.
Quite, and, and nearly as tragic as poor old Archbishop Wilfrid slipping and falling backwards onto the spire of Norwich Cathedral.
Tak i prawie tak tragiczny jak wypadek arcybiskupa Wilfrida, który pośliznął się i nabił na szpic wieży katedry w Norwich.
Lord, you do work in mysterious ways.
Niezbadane są wyroki boskie.
I just don't know how I'm going to break it to his catamite.
Nie mam pojęcia, jak przekażę tę wieść jego kochankowi.
What a tragic accident.
Tragiczny wypadek, panie.
Accident, my coddling.
Wypadek? Skąd tyś